Odcinek dedykowany największemu z Polaków. I nie, nie mówię tutaj o Karolu Wojtyle. Zapraszam i polecam.
Opowiem wam o pewnej dziewczynie, która na imię miała Monika. Tak się w niej strasznie zakochałem, że omal nie dostałem dzika. Ach Monika, moja Monika, powiedz, czemu jesteś taka dzika. Trzy dni całe za tobą biegałem i na koniec kosza dostałem.
No i witamy was bardzo serdecznie.
Witamy.
Doki Doki Klub e, Literacki. I to jest chyba ostatni wiersz, który musimy skomponować. Potem już chyba nie będzie takiej możliwości.
No to tragedia.
No, bo znowuż pod Juri.
Przerażający. To było.
E, przerażający. No, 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 no.
Fatalna.
Fatalna. Blizny.
Ból. Inferno?
No, tak, to już było wcześniej. Yy, skromność, fantazja może. A nie, sorry, kurde.
O. Co się stanie, jak to klikniesz?
Yy,
Eee.
to się stanie. Eee, złość. No, to już coś chciałaś i już masz.
Eee.
Eee,
I.
eee, nie, myszka, podróż, pianka, niebo, policzki, gry, gwizd.
Eee. Nieskończony? Eee.
Śpiew, wodospad, zając, cmentarz, samobójstwo. Eee... Hmm. No istnienie, gnić. Kurde, ja nie wiem, co...
A to się powiększa, ta jedynka, ilość jedynek się powiększa.
Wiem, wiem właśnie. A tu się chyba...
Hehehe.
Na... A nie, dobra. Eee...
A.
A. Boże. Cześć Andrzej San. Czekałam na ciebie. To jest najgorsze. Gotów na kontynuowanie czytania?
Nie.
Przyniosłam swoją najlepszą herbatę. Monika, już ci mówiłam, żebyś... U, znowu się spóźnia. Nieuprzejma jak zawsze, Natsuki. A to co miało znaczyć? Czy zawsze musisz mi przerywać rozmowę swoim wrzaskiem? O czym ty mówisz?
Co, znowu się będą kłócić?
Właściwie nie wiem. Mówisz tak, jakbym robiła tak co chwilę. Nie zwróciłam uwagi, okej, sorka. Naprawdę? Co w ciebie ostatnio wstąpiło? We mnie? Nic. Naprawdę jest aż tak źle? Wiesz, widać, że coś się dzieje. Poradzę sobie z tym. Nawet nie musicie się przejmować. Ostatnio po prostu mam pewne bolesne przemyślenia, ale może lepiej o tym nie rozmawiajmy. Cóż, chciałam tylko o tym porozmawiać. Nie, żeby mnie to jakoś szczególnie obchodziło. O rany. Znowu się spóźniłam.
Dla mnie każdy ruch już tutaj jest jumpscarem.
No. A, a to? <laughs> Znaczy nie, bo wiesz, że ja to zrobiłem, ale...
A.
Cóż, Andrzej San też dopiero co przyszedł.
<laughs>
Dzisiaj też uczyłaś się grać na pianinie? Ta. Ahaha. Musisz mieć w sobie wiele determinacji. Najpierw założyłaś klub, a potem zaczynasz naukę gry na pianinie. Cóż, nie nazwałabym tego determinacją, raczej pasją. Motywuje mnie to do pracy przy festiwalu i... Em, mm, ach tak, zapomniałam. Em, skoro już o nim mowa, Natsuki, rozmawialiśmy wczoraj i cóż, postanowiliśmy pomóc Monice z festiwalem. Jednakże, rozumiem, jak się czujesz, nie chcąc, by nasz klub się zmieniał. Chyba wszyscy się tak czujemy. A więc jeśli będziemy pracować wszyscy razem, ten klub na pewno nie stanie się niczym, czego byśmy nie chcieli. Hmm. Em, poza tym, jeśli pomożesz nam przy festiwalu, kupię ci nową mangę. Jak, jaki szantaż.
No.
Aha, ha, ha. Wybacz, to ostatnie zdanie było bardzo zabawne. Słuchaj, ja też wczoraj trochę o tym myślałam. Chyba trochę przesadziłam. Poczułam się zaszczuta bez wyraźnego powodu. Ale wiem, że musimy dbać o dobro klubu. Nowy członek na pewno by nie zaszkodził, o ile byłby fajny. Może gdyby tym razem dołączyła jakaś dziewczyna, byłoby miło.
<laughs> A, lubię dziewczyny.
Ale co ważniejsze, nie chcę, żeby nasze przedstawienie okazało się przeze mnie beznadziejne. W końcu jestem ekspertem. A więc też wam pomogę. Upewnijmy się, że wykonamy dobrą robotę. Dzięki Bogu. Czyż to nie wspaniale, Monika? Monika? Ach. Ta, super. Bez ciebie to nie byłoby to samo, Natsuki. W każdym razie, Andrzej San, co chciałbyś dzisiaj robić? Myślałam, że moglibyśmy... Już mamy na dzisiaj plany. Ach. Naprawdę, Juri? Zgadza się. Andrzej San jest bardzo pochłonięty powieścią, którą czytamy. Nie cieszysz się, że zainteresowałam go literaturą, Monika? Ja chyba chciałam tylko... Wiesz co, nieważne. Nie obchodzi mnie to. Róbcie co chcecie. Tak, em, dzięki za zrozumienie, Monika.
E, aha.
Tam coś się pojawiło wcześniej, czy nie?
No właśnie, a weź zobacz historię.
Eee... Nie, a jeżeli nawet to ten, to nie uwzględniono tego. M, dzięki za zrozumienie, Monika. Ale najpierw mam jedną prośbę. Masz coś przeciwko, żebym zaparzyła herbaty? Ani trochę. Dziękuję ci bardzo. Jeśli jest coś, co pomaga mi spędzić miło czas przy czytaniu, to jest to filiżanka ciepłej herbaty.
Mm.
Nie wspominając o tobie. Yuri wstaje i idzie na zaplecze. Podążam za nią i idzie, jak podnosi dzbanek z półki, taki z filtrem.
Znowu.
Mógłbyś to przez chwilę podtrzymać? Pewnie. Yuri podaje mi dzbanek i wyciąga elektryczny czajnik. Podłączę to przy biurku nauczyciela i nastawię wodę. Yuri mija mnie i podłącza czajnik. Obserwuję jej ruchy. Zaskakująco, jej sposób poruszania kontrastuje z jej manierą mówienia.
Ej, on już to mówił.
No, ale... M- możliwe, ale to na pewno jest yy, nowy ten.
Tak, ale już to mówił.
No, chyba przez długie nogi, Yuri jest elegancka i dystyngowana. Ej, tak, bo on to mówił na końcu, bo jak poprzednio żeśmy grali, co jeszcze Sayori była.
Tak?
Chyba tak.
A.
No bo pamiętasz, że on ją zaprosił do siebie do domu, nie?
Aha, mhm.
Okej, możesz mi podać dzbanek. Dziękuję, za chwilę wrócę. Ach, przejdę się z tobą. Nie! Nie trzeba. Zaczekaj tutaj. Nie zajmie mi to długo. Trzymając dzbanek, Yuri pospiesznie wychodzi z klasy. Ach, czy Yuri znowu cię zostawiła? Nie, tym razem jest inaczej. Poszła tylko nalać wody do dzbanka. Och, okej. Sorki za nieporozumienie. <clears throat> Mija dziesięć minut.
Znowu?
Yuri powiedziała, że nie zajmie jej to długo. Czy coś ją zatrzymuje? Nudzi mi się, więc idę jej poszukać.
Nie.
Co się może stać, prawda?
Nie.
Spójrzmy. Najbardziej logicznym miejscem, do którego mogę pójść Yuri, jest najbliższy wodopój. Idę wzdłuż korytarza. Ha, ha! Aha! Co to za dźwięk? Dochodzi zza rogu. Brzmi jak oddech.
O nie.
Ugh! Szybki oddech, jakby powietrze było wysysane przez zaciśnięte zęby. Czy ktoś tam cierpi? Tak, ja cierpię, czytając to. Zaczynam do zakrętu, żeby zobaczyć, co się dzieje. Yuri? O, znowu.
No, znowu, to jest to samo.
Kia! To samo?
No.
No, tylko że pamiętaj, że wtedy się cofnął czas.
Aha, no.
To jest dziwne. Ja pierdzielę.
Um, chwila.
Um,
Jak ja... Wybacz, miałem dziwne uczucie déjà vu. To się nie wydarzyło wcześniej, ani nic takiego, prawda? Ostatnio mam straszny bałagan w głowie. Mam nadzieję, że tego nie okazuję, ani nic takiego.
to, to przez tą grę też mam.
No, naprawdę nie chcę, żebyś uznał mnie za dziwaczkę, kiedy już zaczęliśmy spędzać czas razem. To znaczy, każdy ma w sobie coś niecodziennego. Ale mówienie o tych rzeczach krótko po poznaniu nowej osoby może być uznane za nietaktowne albo odpychające. A przynajmniej tak wynika z mojego doświadczenia. Kiedy byłam trochę młodsza, często się zapominałam i zachowywałam się trochę zbyt żywiołowo.
Boże.
Sprawiało to, że ludzie nie chcieli ze mną spędzać czasu. No ja też nie chcę. A więc zaczęłam się nienawidzić za te dziwności. Jak na przykład za moje obsesje wobec pewnych zainteresowań. Albo sposób, w jaki tracę nad sobą kontrolę, kiedy za bardzo się czymś podekscytuję. Więc w końcu postanowiłam przestać rozmawiać z ludźmi.
Aha.
Skoro nikt nie był w stanie mnie polubić za rzeczy, które wiele dla mnie znaczyły, dużo łatwiej było mi odciąć się od ludzi. Ale ostatnio stało się coś dziwnego, nawet nie wiem co, ale za każdym razem, kiedy przychodzę do klubu, moje serce zaczyna szaleć. Jakby miało za chwilę wyskoczyć z mojej piersi. Wypełnia mnie to energią i emocjami, których nie mogę wyrazić. Przez to zachowuję się dziwnie. Nie wiem, dlaczego tak to się dzieje. Andrzej San. Czy to tylko ja, czy Monika ostatnio dziwnie się zachowuje? Zawsze była dla nas taka uprzejma, ale ostatnio czuję się źle, przebywając z nią w jednym pokoju. Nie jestem szalona, prawda? Proszę, powiedz mi, że nie. Tak, ten ryj.
Ten ryj.
Wcześniej nie mogłam nic powiedzieć, bo zawsze słuchała. Ale w końcu jesteśmy sami. Możemy to na, tu na chwilę zostać? Tak.
To na chwilę zostać.
No.
No. <laughs>
Chcę po prostu tu zostać. Tylko we dwoje. Możemy tu zostać do momentu, w którym zakończy się spotkanie klubu.
Znowu będzie to samo, co wtedy.
A wtedy będzie, będziemy mieli całą klasę tylko dla siebie. Nikt nam nie przeszkodzi w czytaniu. Nikt nie sprawi... Nikt nie sprawi... Ej, ona w ogóle jest przezroczysta. Czy nie? A nie, czy to po prostu jakiś... Nikt nie sprawi, że będę chciała dźgnąć się nożem w gardło.
A nie wiem.
Ahaha, to był żart.
Boże.
Tylko żart!
<laughs>
Ale lubię noże. To brzmi dziwnie, ale nie zrozumiesz tego, jakie są piękne, dopóki sam tego nie zobaczysz. Mam pomysł.
Ej, ej, zobacz.
No, Monika jest tam, pojawia się.
Aha.
No, to on. Mam pomysł. Może wpadniesz do mnie do domu.
Pokażę ci swoją kolekcję.
Aaaa.
Mam wiele noży o różnych stylach wykonania. Upewniam się, żeby każdego z nich używać odpowiednio często. Nie chcę, żeby poczuły się samotne. Mmm, jakie to sweetaśne, nie?
Tak.
Nikt nie zasługuje na bycie samotnym.
Co tu się wszystko robi przezroczyste?
Nikt. I właśnie dlatego się cieszę, że dołączyłeś do klubu literackiego, Andrzej San. Nie no, Moniki wcale nie ma tutaj.
Nie, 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 nie.
Teraz nie musimy być samotni, bo mamy siebie nawzajem. Codziennie. Nic więcej nam nie trzeba. Wiesz co? Opuśćmy ten głupi klub. Nie musimy spędzać czasu z Moniką i jej niewyparzoną buzią. Nie wspominając o tej żałosnej dziewczynce. Możemy razem wracać ze szkoły. Czytać razem. Jeść razem. Spać razem.
Uuu.
Czy to nie brzmi cudownie? To wszystko, czego moglibyśmy pragnąć.
Czemu Monika jest w ogóle przed tym?
E, właśnie nie wiem. I to... Czyż to nie dlatego dołączyłeś do naszego klubu? To prawie jak przeznaczenie. Przeznaczenie, które nas ze sobą połączyło. W końcu dotarliśmy do szczęśliwego zakończenia, na które tyle czekałam. Zrobisz to dla mnie, Andrzej San? Czy...
Aha. To kogo bierzemy, Juri czy Monikę?
Weźmy Monikę.
No dobra.
Nie mów, że cię nie ostrzegałam, Andrzej San.
Ja pierdolę. Aaaa!
Yuri. Natsuki może.
No dobra.
Nie mam zamiaru czytać kolejnego z twoich plagiatów wierszy Yuri. Ale i tak masz przeczytać mój wiersz. Jest ku temu powód. Naprawdę nie chciałam tego robić, ale niestety nie mam wyboru. Po prostu przeczytaj go uważnie, okej? Potem będziesz mógł sobie iść.
Pierdolę.
Nie wiem, jak inaczej ci o tym powiedzieć, ale jest coś, co mnie martwi. Yuri ostatnio zachowuje się dziwnie. Jesteś tu od niedawna, więc możesz nie wiedzieć, o czym mówię. Normalnie taka nie jest. Zawsze była cicha, miła i pilna i w ogóle. Okej, to trochę krępujące, ale prawda jest taka, że naprawdę się o nią martwię. Ale jeśli z nią o tym porozmawiam, to znowu się na mnie wścieknie. Nie wiem, co mam robić. Chyba tylko ciebie posłucha. Nie wiem dlaczego, ale proszę zrób coś. Może namów ją na wizytę u psychologa. E, z, e, zawsze chciałam się z nią przyjaźnić, ale boli mnie to, co się dzieje. Nienawidzę się za wspomnienie o tym, ale teraz nie obchodzi mnie to. Czuję się bezsilna, proszę cię o pomoc. Nie chcę, żeby coś jej się stało. Zrobię babeczki, jeśli będzie trzeba. Proszę, zrób coś. Je- jeśli...
Ciekawa forma.
Tak, ciekawe jaka jest interpretacja tego wiersza. Jeśli chodzi o Monikę, nie wiem czemu, ale wydaje się ona nie zwracać na to uwagi. Tak, jakby chciała, żebyśmy my też to zignorowali. Jestem na nią wściekła, więc wracam, zwracam się do siebie. Znaczy do ciebie. Nie pozwól, żeby się dowiedziała, że to napisałam. Udawaj, że dałem ci świetny wiersz. Jak zwykle, okej? Liczę na ciebie. Dzięki za przeczytanie.
E, a, dobra.
E...
Matko Bosko kochano. Zmieniłam zdanie. Zignoruj wszystko, co przeczytałeś. Nie ma sensu niczego próbować. To wina Juri, że jest taka odtrącająca. Słyszysz mnie, Andrzej San? Gdybyś tylko spędzał więcej czasu z Moniką, wszystkie problemy rozwiązałyby się same.
Jezu!
Juri i ja jesteśmy zbyt pokręcone dla kogoś tak wspaniałego jak ty.
Ja pierdolę.
Jedyne, co powinno zajmować twój umysł, to tylko Monika. Tylko Monika. Tylko Monika. Tylko Monika. Tylko Monika. Tylko Monika.
Aha.
Dobrze. Co? Tylko Monika.
Tylko Monika. Aha, no dobra, wróciliśmy.
Ja, pomimo że znam fabułę tej gry, to nie wiedziałem, że takie odpały tu są.
Ach.
Yuri.
<laughs> O Boże.
A Radimir mówił, że nie lubi horrorów.
Tak?
Nareszcie. No niby... Znaczy, Lucjusza mi dał z funduszy komunistycznych.
A. Ale to jest też anime i w ogóle fajne laski, więc wiesz.
No tak, ale... Znaczy, czy fajne, to bym polemizował, ale... Nareszcie! Ahaha. Yuri przykłada mój wiersz do swojej twarzy i bierze głęboki wdech. Uwielbiam go. Uwielbiam w nim wszystko. Andrzej San, chcę go wziąć do domu. Czy pozwolisz mi go zachować? Proszę. I tak mnie to nie obchodzi. Ahaha. Jesteś dla mnie zbyt miły, Andrzej San. To było miłe.
Tak!
Nigdy nie spotkałem kogoś tak miłego jak ty. Mogłabym umrzeć. Nie dosłownie, ale nie wiem, jak mogłabym to inaczej opisać. To chyba dobrze, że się tak czuję, prawda?
No zajebiście.
To nic złego, prawda? Yuri przytula mój wiersz do swojej piersi. Wezmę go ze sobą do swojego domu. Mam nadzieję, że myśl o tym, że go mam, będzie ci cieszyć. Będę o niego dbać. Będę się nawet onanizować, czytając go w kółko i w kółko. Będę robić zdję zacięcia papierem na swojej skórze, żeby twój pot mógł dostać się do mojego krwiobiegu.
E...
Aha, ha, ha, ha. Możesz też zachować mój wiersz. Poza tym wiem, że będziesz chciał go zachować, kiedy tylko go przeczytasz. Proszę, weź go, nie mogę się doczekać, aż go przeczytasz.
Ja pierdzie, ja też.
Szybko czytaj!
Tam coś napisane?
No...
To nie, to jakieś gówno jest, dobra, fajnie. E... On jest szczany.
No.
Eee.
Ja go przeczytałem! Podoba ci się? Jezu, znowu te oczy.
Boże.
Napisałam go dla ciebie. Gdybyś nie wiedział, o czym jest, opowiada ono trzy czwarte. <laughs> Co ważniejsze, nasączyłam go swoim zapachem.
Chodź tutaj bliżej.
Czyli... No tak. Widzisz, czyż nie jest najbardziej... Czyż nie jestem najbardziej domyślną osobą w tym klubie? Ej, czyli to mógł być jej mocz. Mm.
A.
Hmm? Ja chyba zaraz zwymiotuję.
Mm.
Tak. Sen. W ciemną noc przemierzałam opuszczony magazyn. Zgubiłam się, szukałam wyjścia. Chciałam tylko iść do domu. Odnalazłam ogromny pusty pokój, w którym ściany i sufit były przeraźliwie czarne. Śpieszyłam się, żeby dotrzeć na drugą stronę, albo do ściany, gdziekolwiek. Nagle straciłam grunt pod nogami. Wpadłam do ogromnej dziury. Spadałam przez dobre pięć sekund, nim wpadłam do ciepłej wody. Po odkryciu, gdzie jest góra, wypłynęłam na powierzchnię. Echo pluskającej wody niosło się w nieskończoność. A powietrze było wilgotne. Jedyne, co widziałam, to ciemność. Jedną ręką mogłam poczuć mokrą metalową ścianę kontenera. Co tu się odwali?
O.
Dobra wszyscy, czas porozmawiać o przygotowaniach do festiwalu. Miejmy to już za sobą. Rany. Czemu atmosfera jest dzisiaj taka dziwna? Nawet Yuri to zauważyła. Yy, ciężka atmosfera jest ciężkim, jest częstym znakiem zbliżającej się tragedii. No, ale Sayori już nie ma. Słuchajcie, po prostu skończmy to jak najszybciej. Ja wydrukuję i wywieszę plakaty. Natsuki, myślałam, czy mogłabyś... Chcę zrobić babeczki. No właśnie. Cieszę się, że nadajemy na tych samych falach. Yuri, ty możesz... Albo wiesz co? Nieważne. Rób co chcesz, o ile uznasz to za pomocne.
E.
Monika, nie jestem bezużyteczna, wiesz? Wiem o tym. Wiem już, co przygotuję. Bez odpowiedniej atmosfery nie uda nam się poprowadzić ciekawego przedstawienia poetyckiego. A więc przygotuję dekoracje, które pomogą w poprawieniu nastroju. Czy to było takie trudne? Świetny pomysł. Teraz wszyscy mamy coś do roboty. He? A co będzie robił Andrzej San? Ja będę leżeć i pachnieć. Andrzej San będzie pomagał mi z plakatami. Chwila, tobie? Nasz, masz najprostszą robotę, Monika. Wybacz, ale już postanowione. A co mnie to obchodzi? Masz z nim jakieś plany, prawda? Zgadzam się z Natsuki. Twoje zadanie jest nie tylko odpowiednie dla jednej osoby, ale również przydałaby się mi się dodatkowa para rąk do pomocy. Mi też. Cóż, co, że niby przy robieniu babeczek?
Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Proszę cię. Tak jakbyś ty miała o tym jakieś kurwa pojęcie.
O.
Jedyne, na czym ci zależy, to na tym, żeby Andrzej Chan, San, Chan, Shinchen czytał te twoje głupie książki.
Chan.
Ty i Monika. Hej, nawet nic nie zrobiłam. Okej, w takim razie może to niech Andrzej San zdecyduje, z kim chce spędzić czas, zamiast pozwolić ci wybierać za niego. Wcale nie wybrałam za niego. Właśnie, że tak, Monika. Pozwól, żeby to Andrzej San wybrał, okej? Okej, dobra.
O kurwa nie.
Dobra. Rany. Andrzej San, wiem, jak bardzo masz dosyć tej dwójki. Możemy po prostu... Natsuki, zamknij kurwa mordę i pozwól mu zdecydować.
<laughs>
Klub literacki.
Boże.
Klub dżentelmenów. Sama zam... zamknij ryj! Jezu Chryste. O, nawet motyw religijny jest.
Uuu.
Tak do niczego nie dojdziemy. Po prostu wybierz, okej?
Ej, a tak serio, ja nie wiem, wybieramy to najnormalniejsze może, czy nie?
No tak właśnie się zastanawiam.
Nad Natsuki?
Ej, nie mogę, nie mogę, widzisz? Myszka mi sama idzie na...
Mogę zobaczyć?
Znaczy mogę niby kliknąć. Patrz. Spróbuj. <laughs>
Ale zobacz, mógłbyś kliknąć od biedy, spróbujesz?
No mogę. To weźmy Natsuki, dobra? Ja pierdzielę. Chyba wybór jest jednoznaczny. Jej, wybrałeś mnie. <laughs>
Czyli to i tak by na nią zjechało.
Myślę, że tak.
A.
Ale te oczy.
No.
Spotkamy się u ciebie w domu w ten weekend. Obiecuję, że będzie super. Niedziela ci pasuje? Jaja se kurwa robisz. To wcale nie było fair. To jest fair, Natsuki, sam wybrał. Nie, to wcale nie jest fair. Najpierw dajesz nam tak dużo roboty, a potem zabierasz go dla siebie. Czy ty nie masz wstydu? Czy ty masz rikcz? Juri, nawet nie dałam ci nic do roboty. Sama sobie wybrałaś zajęcie. To, co mówisz, nie ma sensu. To, co ja mówię? Ha, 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 ha.
Jezu, znowu te oczy.
Monika, nie mogę uwierzyć, jak można być skupionym na sobie aż tak bardzo jak ty. Za każdym razem, kiedy nie bierzesz w czymś udziału, robisz co możesz, żeby Andrzej San nie spędzał ze mną czasu. Jesteś zazdrosna? Szalona? A może nienawidzisz się tak bardzo, że chcesz wyżyć się na innych? Mam dla ciebie radę. Myślałaś nad zabiciem się?
Ja pierdola.
Pomogłoby to twojemu zdrowiu psychicznemu. Juri, trochę mnie przerażasz. Natsuki, chodźmy. Chyba nie chcą nas tutaj. Widzisz, czy to było takie trudne? Jedyne, czego chcę, to spędzać z nim czas. Czy to naprawdę aż tak dużo? Juri popycha Monikę i Natsuki do drzwi.
Natsuki.
Hej, Andrzej San. Juri jest bardzo ciekawą osobą, co nie? Monika rechocze, podczas gdy Juri wypycha ją za drzwi. Nareszcie!
Ja pierdzielę. Aaaa!
Nareszcie! Tylko tego chciałam. Andrzej San, nie musisz spędzać czasu z Moniką. Nie słuchaj jej. Chodź do mojego domu zamiast do niej. To jest to, o, o czym ja marzę, nie? Cały dzień, tylko we dwójkę. Czyż to nie brzmi cudownie? Aha, ha, ha, ha.
Wow, coś naprawdę jest ze mną nie tak, nie sądzisz? Ale wiesz co? Mam to gdzieś. Nigdy w życiu nie czułam się tak dobrze. Samo przebywanie z tobą jest czymś przyjemniejszym, niż mogę sobie wyobrazić. Jestem od ciebie uzależniona. Czuję się, jakbym miała umrzeć, kiedy nie oddycham tym samym powietrzem, co ty. Czyż to nie cudowne mieć kogoś, komu na tobie zależy? Nie chcę zapeszać, bo już wcześniej ci mówiłem, że coś się odjebie i czekaliśmy na to z dwa odcinki, ale chyba dochodzi do tego momentu. A to też oznacza, że coraz bliżej jest ko- koniec, nie? Kogoś, kogo całe życie obraca się wokół ciebie, ale to jest takie przyjemne. Ale dlaczego czuję się, jakby coś okropnego miało się wydarzyć? Może to właśnie dlatego z początku się powstrzymywałam, ale teraz to uczucie jest zbyt silne. Nic mnie już nie obchodzi, Andrzej San. Muszę ci powiedzieć, jestem, jestem w tobie szaleńczo zakochana.
No wow.
Czuję się... Dobrze, że powiedziałem, myśmy się nie domyślili.
No.
Czuję się, jakby każda część mojej skóry, każda kropla mojej krwi wykrzykiwała twoje imię.
Mm.
Nie obchodzą mnie już konsekwencje. Nie obchodzi mnie, czy Monika nas słucha, czy nie. Proszę, Andrzej San, powiedz jak... Wiedz, jak bardzo cię kocham. Kocham cię tak bardzo, że onanizuję się piórem, które ci ukradłam. Ach. Chcę po prostu obedrzeć cię ze skóry i wejść w ciebie.
<laughs>
Jakie to romantyczne. Chcę cię całego dla siebie. Ja też będę tylko twoja. Czy to nie brzmi cudownie? Powiedz mi, Andrzej San. Powiedz mi, czy chcesz być moim kochankiem.
O.
Czy akceptujesz moją miłość?
Jak?
To będzie...
Co? Ale nie, no powiedz co, o co chodzi?
To akurat nie ma żadnego znaczenia.
Tak?
No to to jest tak jak z Sayori. Czy będziemy jej chłopakiem, czy nie. Czy powiem, że ją kochamy, czy nie, ona i tak by się powiesiła. I to będzie tak samo.
No to nie wiem, to co chcesz.
Weźmy, że tak dla beki.
No dobra.
Tak.
Eee...
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Chyba trochę za dużo szczęścia.
Ha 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 ha.
A. Heee.
E, fajnie, nie?
No spoko.
Ah.
No ale umarła szczęśliwa.
No tak, tak.
Sintn.
Chodzi na krzyż. A, <laughs> a, Spokojnie, nie będzie tu jumpscarów. Nie, na serio.
Aha.
To już wiem, co będzie, więc... No, także widzisz, się zabiła.
No.
Żyndy.
Żyn- żenada.
Nie wiem właśnie, czy jeszcze jeden odcinek robić, czy...
No.
Tak?
Tak.
No dobra.
Ja się wciągam w to za bardzo.
Chcesz, żebyśmy zapisali teraz grę?
Okej.
Tak?
Tak.
Bo już właściwie się do końca zbliżamy, więc prawdopodobnie następny odcinek będzie ostatni.
No dobra. A, no dobra, to dobra. Okej, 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 okej.
Dobrze, więc tym optymistycznym akcentem koń...
Żegnamy się i zaraz nagrywam kolejny.
żegnamy się. Dobra.